Dzień dobry, Piotrek, P M P Pro Audio. Dzisiejszy odcinek poświęcę w całości głośnikom firmy Electro Voice. No wiadomo, każdy słyszał, każdy zna, każdy, e, kto się interesuje techniką estradową, z pewnością miał z tymi głośnikami do czynienia. Ja napisałem e, artykuły, znaczy cykl takich artykułów poświęconych producentom głośników. On jest dostępny na mojej stronie, zresztą już o tym wspominałem i oczywiście można tam również poczytać o firmie Electro Voice. E, dzisiaj jednak ja chciałem pokazać kilka ciekawostek. Chciałem pokazać, jak nie należy tych głośników naprawiać. No i generalnie skupię się właśnie na, na początek na, na mniejszym kalibrze, bo tu mam osiemnastki, ale tutaj na początek będą piętnastki. Pewnie każdy, yy, każdy zna akurat ten głośnik, który występo-, występuje również w wersjach O M-owych, czyli Dynacord je stosował, no mnóstwo innych firm. Generalnie jest to głośnik o oznaczeniu E V M piętnaście L, występowała też wersja piętnaście B z inną membraną, ale jeśli chodzi o obwód magnetyczny, o koszt, to jest dokładnie, o cewkę, to jest dokładnie wszystko to samo. Pierwszą wersją tych głośników były takie głośniki S R O piętnaście L. To są lata siedemdziesiąte. Tutaj taki charakterystyczny radiator nałożony na magnes. Taki sam magnes, tylko że z radiatorem. I tutaj chciałem zwrócić uwagę na jeden cud mniemany, <laughs> który polega na tym, że te głośniki, jak tylko były oferowane wtedy, to w katalogu można sobie sprawdzić, że katalog podawał, że mają sto watów. sto watów, cewka, tak jak widać, dwa i pół cala. No można powiedzieć, że oszczędnie podeszli do parametrów, bo taka cewka może wytrzymać więcej. No ale ten głośnik był definiowany jako głośnik stuwatowy. Pokażę jeszcze, a tutaj są parametry, bo se zmierzyłem. To jest głośnik nienaprawiany, oryginalny. I tak przy okazji, jakby ktoś akurat dokładnie taki głośnik potrzebował, jedną sztukę, to może się do mnie zwrócić, a ja ten głośnik mogę, że tak powiem, sprzedać. Jest sprawdzony, nic mu nie dolega. Myślę, że to jest ewenement i pewnie takie głośniki osiągają spore ceny na giełdach. Natomiast następną wersją był właśnie ten E V M piętnaście L. Też tutaj mam podane, tutaj już ten głośnik został przeze mnie zregenerowany. One występowały w wersjach e, takich, że tak powiem, zwykłych i tam wtedy było dwieście watów. To zwracam uwagę, sto watów, dwieście watów. Ta sama cewka o takiej samej średnicy, o takim samym uzwojeniu, o takiej samej impedancji, indukcyjności, generalnie dokładnie to samo. I raptem ze stu watów zrobiło się dwieście.
Ale jakby tego było mało, jeszcze pojawiła się wersja ProLine, która kompletnie niczym się nie różniła od tej, a miała zdefiniowaną moc jako czterysta. Czyli jak widać, przez kilka dekad z głośnika stuwatowego zrobił się głośnik czterystowatowy. Oczywiście jest to bzdura totalna. Należy przyjąć z takim, powiedzmy, no uczciwe dwieście do dwieście pięćdziesiąt watów z tej cewki można wydusić. Tak jak ja zresztą tutaj napisałem po tej mojej regeneracji. Jeżeli chodzi o, o to, jak ja to naprawiam. Proszę bardzo. Nie, niestety nie mam w tej chwili kompletu takiego, żeby pokazać go luzem, ale tak wygląda membrana. Została wykonana na wzór oryginalnej membrany Electro Voice'a. Eee, już bardzo wiele lat temu, bo ja te głośniki naprawiam no pewnie ze dwadzieścia co najmniej lat. Przeszło ich przez moją firmę mnóstwo, nawet teraz chyba mam z dziesięć do, e, do naprawy. E, no nieważne, w każdym razie tak jak powiedziałem, odstawiam te głośniki na bok i skupię się zaraz. A, nie, jeszcze chwila, momencik, bo tutaj pokażę <laughs> dość śmieszną sytuację, dość śmieszny ewenement, bo ktoś po prostu taki głośnik sobie naprawiał we własnym zakresie. Oderwał oryginalną, e, oryginalny kołpak e, z napisem ProLine, wkleił w zupełnie inną membranę, jak widać. Tu jest taka membrana, tu jest taka membrana i generalnie zrobił tak zwaną rzeźbę. Już pokazuję, na czym polega ta rzeźba, tylko muszę sobie wziąć latarkę. O, tak wygląda ta rzeźba. <laughs> Widzicie, tutaj o jest taka bardzo długi karkas cewki. Jakaś taka przedłużka dodatkowa. Normalnie to wygląda tak. I u Electro Voice'a, i u mnie. Natomiast no, ten ktoś miał membranę dużo płytszą, więc nie mógł jej wprost zastosować. I co ciekawe, ten głośnik grał. To znaczy <laughs> grał tak jak potrafił, ale nie zacierał. Był sprawny. Ja dostałem takie coś, takie cudo. No rozebrałem to. Można sobie zobaczyć tą cewkę. Karkas jest oryginalny. Ktoś tutaj po prostu dowinął tylko swoje uzwojenie prawdopodobnie. No i tak to, i tak mu wyszło. Generalnie nie jest to jakaś straszna, że tak powiem, tragedia, skoro głośnik grał. No ale oczywiście ja bym czegoś takiego w życiu nie zrobił. E, robię to tak, jak pokazałem. No ale mówię, to jest tylko ciekawostka. Odkładamy to na bok i skupiamy się na osiemnastkach.
Jest taki głośnik, który się nazywa E V X sto osiemdziesiąt B albo A, to tam różne wersje są. Bardzo dobry, profesjonalny głośnik niskotonowy, osiemnastocalowy. I jeszcze na chwileczkę wrócę do mojej strony, bo i T piętnaście L, i T osiemnaście B są bardzo dokładnie opisane, obfotografowane, podane są parametry, jak te głośniki się sprawują, jak wyglądają po mojej regeneracji. Tutaj pokażę e, coś, e, co jest przykładem na to, jak głośników nie należy naprawiać. Otóż ten głośnik, mimo że wygląda bardzo ładnie, tutaj pod względem estetycznym, w przeciwieństwie do tej piętnastki, którą przed chwilą pokazywałem, trudno cokolwiek zarzucić, jest wszystko profesjonalnie zmontowane, ładnie wklejone, estetycznie. Wszystko się zgadza, oprócz tego, że ten głośnik nie gra. Znaczy gra, ale nie tak jak powinien. Dlaczego? Z kilku powodów. Podstawowy to jest taki, że ktoś zastosował do tego przetwornika nieoryginalną membranę, ale to jeszcze pół biedy, bo ja też przecież mam nieoryginalne, tylko swoje, co zaraz pokażę. Natomiast podstawowy błąd, jaki popełnił w tym wypadku, to jest to, że zastosował zbyt sztywny resor dolny o zbyt małej ilości żeber, jak tutaj widać. Oryginalnie, ja pokażę za chwilę, może tylko muszę to wszystko przenieść, więc na razie opowiem tylko. W każdym razie to jest głośnik typowo niskotonowy do subwoofera, który oryginalnie ma trzydzieści tam chyba pięć herców i tak ma mój po regeneracji, natomiast ten głośnik ma sześćdziesiąt pięć. Człowiek dostał takie dwa głośniki, nie grały mu, nie wiedział dlaczego, więc mu wytłumaczyłem. Przejąłem te głośniki, jeden rozebrałem, drugi zostawiłem, że tak powiem, na pokaz. Rozebrałem tą membranę, znaczy rozebrałem ten cały zestaw naprawczy, który ktoś zamontował. Nie będę się pastwił nad cewką z czterema uzwojeniami. W każdym razie, no, ten głośnik po prostu się nie nadaje, trzeba to wszystko wyrzucić, mimo że, tak jak mówię, wygląda ładnie i pozornie, gdyby ktoś tylko na niego patrzył, to by powiedział, no w porządku, nie oryginał, ale okej. I teraz pokażę <clears throat> mój głośnik, to znaczy mój zestaw naprawczy do tego E V X-a i pokażę oryginalny za chwilę. To jest moja membrana. Wyjmę go, żeby, żeby widać było, jak wygląda cewka, jak wygląda karkas. Oczywiście moja technologia dwustronna, włókno szklane, ten, ta cewka e, bez wątpienia jest mocniejsza niż oryginalna, która, bo, ponieważ jest to drut e, miedziany, natomiast w oryginale jest aluminium i Electro Voice tutaj e, podaje sześćset watów. Ja myślę, że mój osiemset to tak na dzień dobry wytrzyma. Tutaj cewka, jak widać, też jest długa. E, no ale niestety, tak, no niestety, po prostu nawinięta jest aluminium. Oczywiście uzwojenie jest o bardzo podobnej wysokości. Tutaj są parametry oryginału. Można sobie na mojej stronie zobaczyć, jakie są parametry po, po mojej regeneracji. Także to tyle, bo dziesięć minut mija, a ja postanowiłem nie przekraczać tego czasu. Generalnie jeszcze ten to jest bardzo dobry głośnik. Jeżeli on jest sprawny, jeżeli nic mu nie dolega, to naprawdę do basu idealny głośnik, chociaż na dzisiejsze czasy troszeczkę mała moc. No ale jak mówię, to taka krótka historia Electro Voice'a i moich z Electro Voice'em związków. Dziękuję bardzo, Piotrek, P M P Pro Audio.